Ty tam, elfie, gdzie moja zbroja? I dlaczego jesteś tak dziwnie ubrany? Jesteś... A, tak, oczywiście. Ja, proszę, wybacz mi moje zachowanie. Tyle elfów biega naokoło, a ja czekam na... Wszyscy są tacy rozgorączkowani. Nigdy bym nie pomyślał... Proszę, wybacz moje koszmarne maniery. Ja jestem tylko kwatermistrzem, prostym człowiekiem, nikim wyjątkowym. Dziękuję. Czy przychodzisz może po zaopatrzenie? Głównie broń i pancerze dla żołnierzy króla, ale wy, członkowie Szarej Straży, możecie kupić, czego wam potrzeba. I to za rozsądną cenę. Mam też trochę towarów, które sprzedaję na boku. Pełna dyskrecja oczywiście. Chodzi o podtrzymanie morale. <laughs> Jeśli zachowasz dyskrecję.
Przykro mi, ale przed bitwą jest tyle do zrobienia. Muszę zająć się swoimi obowiązkami, albo dostanę baty.
Miło jest móc spotkać w obozie więcej elfów.
O co chodzi tym razem? Czy Szara Straż nie uzyskała już ze strony kręgu wystarczającej pomocy?
Przyszedłem tylko po to, by przekazać ci wiadomość od wielebnej matki, szanowny magu. Pragnie się z tobą spotkać.
Nie obchodzi mnie, czego pragnie jej świątobliwość. Jestem zajęty, pomagam Szarej Straży. Z rozkazu króla pozwolę sobie dodać.
To co, miała napisać do ciebie list?
Przekaż jej, że nie pozwolę, by mnie w taki sposób nękano.
Tak, to ja nękałem ciebie, dostarczając ci wiadomość.
Twoja gadanina nie przynosi ci zaszczytu.
A myślałem, że tak dobrze się ze sobą dogadujemy. Chciałem nawet nadać twoje imię swojemu dziecku, temu zrzędliwemu.
Dosyć. Porozmawiam z tą kobietą, skoro nie ma innego wyjścia. Z drogi, głupcze.
Wiesz co? Jedyną dobrą stroną plagi jest to, że jednoczy ze sobą tych, co muszą się z nią zmagać.
O, nic takiego. Próbuję tylko znaleźć w tym wszystkim jakieś dobre strony. Chwileczkę, my się chyba nie znamy, co? Nie jesteś przypadkiem kolejnym magiem? A ty jesteś nowym rekrutem Duncana, jak przypuszczam. Miło mi cię poznać. Jako młodszy członek zakonu będę ci towarzyszył podczas przygotowań do twego dołączenia. Szczerze mówiąc, to nic. Postaraj się tym nie przejmować. Będzie cię to tylko rozpraszać. Jestem ciekaw, czy miałeś już do czynienia z mrocznymi pomiotami. Gdy ja stanąłem do walki z moim pierwszym mrocznym pomiotem, nie byłem przygotowany na to, jak potworny będzie to widok. Nie mogę powiedzieć, bym miał ochotę na powtórkę. Tak czy siak, kiedy będziesz gotów, wróć do Duncana. Domyślam się, że chciałby już zacząć. Z magiem? Krąg znalazł się tutaj na prośbę króla i zakonowi bardzo się to nie podoba. Oni po prostu uwielbiają okazywać magom, że nie są tu mile widziani. Co stawia mnie w odrobinę niezręcznej sytuacji. Sam byłem niegdyś templariuszem. Nie wszyscy templariusze nimi są, ale tak, ja byłem. Zakon wychowywał mnie do czasu, aż 6 miesięcy temu zostałem zwerbowany przez Duncana. Jestem pewien, że wysyłając mnie jako posłańca, wiele